Obróbka pięcioosiowa umożliwia nam obrobienie części z pięciu stron w jednym zamocowaniu. Wykorzystuje się do tego maszyny, które posiadają trzy osie liniowe XYZ oraz dwie osie obrotowe A oraz C. Co za tym idzie, możemy obrabiać części z wyższą dokładnością, gdyż każdorazowe przemocowanie to w praktyce straty na dokładności. Jeżeli chodzi o dobór maszyny, w zależności od zadania technologicznego dla konkretnej części, możemy do tego wykorzystać maszyny z założenia pięcioosiowe, ale również trzyosiowe centra frezarskie wyposażone w osprzęt peryferyjny, czyli stoły uchylno-obrotowe. W przypadku takich rozwiązań należy zwrócić uwagę na dwie kwestie. Pierwsza to przede wszystkim wielkość stołu. Urządzenia te są dosyć duże i mogą zabrać nam sporo miejsca w przestrzeni obróbkowej, ograniczając przy tym przejazdy robocze. Drugą kwestią jest to, czy sterownik w naszej maszynie będzie mógł obsłużyć dane urządzenie oraz w jaki sposób. Z założenia większość maszyn stricte trzyosiowych obsługuje sterowanie w stołach obrotowych do czterech osi płynnie, a piąta oś w stole uchylno-obrotowym jest indeksowana. Na rynku są dostępne maszyny z ruchomą kołyską, gdzie dwie osie obrotowe realizują nam obrót części. Są to najpopularniejsze maszyny z uwagi na kompaktowe wymiary i możliwość obróbki części w przedziale średnic od 350 do 1000 mm. W zależności od przeznaczenia na rynku występują maszyny z kołyską podpartą jednostronnie oraz obustronnie. Następnie mamy duże obrabiarki, głównie obrabiarki bramowe posiadające skrętne wrzeciono, pracujące w dwóch osiach lub system wymiennych głowic. Obrabiarki z przejezdną kolumną, ze skrętną głowicą frezarską w jednej osi oraz stołem obrotowym wkomponowanym w część stołu nieruchomego. Ponadto możemy tutaj jeszcze wyróżnić maszyny wielozadaniowe, tak zwane centra tokarsko-frezarskie, zarówno poziome, jak i pionowe, gdzie zamiast stołu obrotowego mamy wrzeciono z uchwytem tokarskim oraz wrzeciono skrętne w osi B. Przy konfigurowaniu maszyny pięcioosiowej nie zapominajmy o uwzględnieniu systemów chroniących przed ewentualnymi kolizjami. Najnowsze sterowniki posiadają już w standardzie system do kontroli i sprawdzenia kolizyjności ścieżki w przestrzeni obróbkowej maszyny, bazując na modelach 3D części oraz oprzyrządowania, które możemy wgrać do sterownika maszyny.